Pytanie na sam koniec, z zupełnie innej beczki. E, Słuchaj, politycy cię kochają. E, Ty za bardzo polityki nie lubisz. Ja interesuję się polityką, więc pytanie brzmi,
Ja jestem bardzo prostolinijna, ja w ogóle nie lubię ludzi, którzy, wiesz, kręcą, kombinują i to nie ma się też do polityki, ale różnych innych osób z show biznesu, po prostu gardzę nimi i, i niech się trzymają ode mnie jak, naj, jak najdalej, bo jestem bardzo szczera i może się to brutalnie skończyć, bo, bo reaguję tak, jak reaguję, czyli małym gongiem.
rozumiem, ale em, w niedzielę wybory. Idziesz na wybory?
Tak, właśnie moja mama przysłała mi taką kartkę, która pozwala mi głosować w każdym zakątku Polski, dlatego wjeżdżam na białym koniu z tą kartką, po prostu jedziemy z całą tutaj ekipą. Myślę, że może być to śmie- śmiesznie wyglądać, szczególnie że nasza ekipa wygląda jak wygląda, dziary i wszystko, nie?
Czy który, y, z którymś z kandydatów chciałabyś zaśpiewać e, jemu oczywiście, jeżeli by został prezydentem, em, Happy Birthday, mister President?
Nie, z tego co pamiętam, Marilyn Monroe śpiewała wyjątkowo przystojnemu prezydentowi. Z tego co pamiętam, nawet wiązało, łączyło ją coś więcej niż tylko mikrofon, chyba że jego. <laughs> No i cóż, także no jak wiesz, za przystojnych kandydatów to my nie mamy, więc raczej mm, ograniczę się, to pozdrawiam się z kamerą.